Witam serdecznie wszystkich widzów, czytelników Telemagazynu, a ze mną Sebastian Fabijański. Witam Ciebie serdecznie.
Cześć.
Jak wprowadzasz dzikość wewnętrzną, dzikość Sebastiana Fabijańskiego w postać w filmie Dziki?
Oczywiście jak zwykle wrażliwością, tak? Jakby jest to, mm, wydaje mi się, fundament budowania e, tak negatywnych ról, tak? W sensie, że jeżeli, mm, bo każdy, ka, każda osobowość psychopatyczna ma tak zwaną ideę fix, tak? Czyli jakby jest zafiksowana na coś konkretnego, a ta fiksacja jest gdzieś, jej źródło jest gdzieś przeważnie w cierpieniu, tak? I żeby na przykład zemścić się na tym, że ktoś ci zrobił krzywdę, żeby udowodnić coś sobie, światu, a przede wszystkim twojemu oprawcy, załóżmy, tak? Komuś, kto cię zignorował kiedyś, komuś, kto ci robi, zrobił krzywdę i cię, i cię ocenił e, jakoś źle na przykład, nie? Więc dla mnie to, to, to jakby ja na tym zawsze buduję, tak? I, i każdą rolę, którą grałem, a grałem wielu różnych porypańców i zwichrowańców, no to każdą buduję w ten sam sposób, czyli zaczynam od tego, co boli najbardziej.
Jak z takiej roli wyjść? Bo jeżeli tutaj grasz czarny charakter, bo jeszcze nie miałem przyjemności oglądać filmu, filmu Dziki, to jak ty w takim razie tworzysz tą dzikość i wychodzisz z tej dzikości, że możesz normalnie funkcjonować i rozmawiać teraz ze mną na spokojnie?
Wiesz co, nie wiem, no to jest tajemnicze, tak? W sensie jakby traktuję siebie w takich sytuacjach zawsze bardzo instrumentalnie i, i czasami to przynosi mm, jakieś konsekwencje takie dosyć niebezpieczne, bo na przykład miałem taki moment na planie, a raczej nie na planie, tylko w hotelu, kiedy szedłem pod prysznic i zobaczyłem w lustrze tego gościa, nie? W sensie jakby nie siebie, tylko tego faceta. I się przeraziłem, nie wiedziałem, co się dzieje. Myślałem, że albo wariuję, albo, albo coś się złego ze mną dzieje, jakoś, nie wiem, ten bohater mnie opętał, bo to jest, bo to jest, ja mam wrażenie, że to jest zło wcielone, ten facet, nie? W sensie jeszcze on robi to w taki sposób, on jest w anturażu, takim kostiumie, po prostu wygląda jak jakiś muszkieter pieprzony, wiesz, jakby robi wszystko w taki sposób, że aż, że aż się można w tym rozpłynąć, wręcz zakochać, rozumiesz, w tak złych rzeczach, które on robi. Więc miałem wrażenie, że to mnie po prostu jakoś o, totalnie, mm, nie wiem, no, że ja, ja z kolei sfiksowałem na punkcie tego faceta. No ale finalnie nie, tak, jakby pozostałem o zdrowych zmysłach. Natomiast ja nie wiem, jak to jest wchodzenie i wychodzenie. Nie umiem tego ocenić tak, że wtedy wszedłem, a wtedy wyszedłem. Nie, nie, nie wiem, to jest, to jest wszystko jakoś dziwne, no to, to się dzieje, no.
Czyli potem uzewnętrzniasz się w muzyce, tak jak na przykład na płycie Antidotum z Natalią Sikorą. Bardzo ciekawe, patrząc na twoje poprzednie dokonania rapowe, hip-hopowe, zahaczając o kulturę, to to jest zupełnie inna para kaloszy.
Tak.
Natalia Sikora, która też jest bardzo charakterystyczną, bardzo wyrazistą artystką i ty.
Tak.
I to jest odpowiednie miejsce, żeby właśnie wychodzić z takich ról?
Wiesz, możliwe, że tak. Jakby ja też wie-, wiele rzeczy robię i teatralnie i tak dalej, więc jakby reżyseru...
I to jest antidotum na otaczający, na otaczający nas świat, że dopytam?
Wydaje mi się, że jest to jakiś rodzaj ucieczki, tak? W sensie, ja, że ja uciekam w aktywności artystyczne, żeby, y, y, żeby się, w, w, żeby w jakimś sensie mm, zapomnieć o, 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 o tych rzeczach, które bolą najbardziej. E, I wydaje mi się, że taka jest funkcja też artysty, tak? Mm, żeby po prostu zostawił kawałek siebie ludziom i żeby to było brutalnie wręcz szczere, bezpośrednie i takie jest w muzyce, tak? W filmie trochę inaczej, bo się tam chowam za jakąś rolą, a w muzyce jest to in your face, tak? Więc jakby piszę tekst, potem śpiewam, potem z tym wychodzę. Tak jak teraz no, e, e, wydałem utwór, który bardzo dobrze idzie w ogóle i, i piękne są opinie ludzi na temat tego kawałka, to jest taki love song.
Mówisz o listopadzie. I co, zagrałeś na czyimś weselu?
Tak, tak. No, no tak.
Naprawdę? Udało się?
Tak, tak, pojechałem, w ogóle wiesz, ludzie zachwyceni byli, super pamiątka.
To powinieneś może prowadzić wesela, to już kolejna aktywność.
Nie, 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 nie.
Ja bym na przykład zatrudnił takiego wodzireja, bo sam to robię na przykład.
Ja, ja, ja się na wodzireja nie nadaję, ale jako, jako ktoś, kto przyjeżdża zaśpiewać piosenkę i zostawić w ten sposób prezent, to już, to już tak, ale tak, żeby prowadzić całą imprezę i być odpowiedzialnym za całość, absolutnie nie. To, to, to nie jest w ogóle coś, co jestem w stanie y, y, robić.
Postanowienia noworoczne. Nowe filmy, nowa muzyka, może powrót do freak fightów.
Nie, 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 nie. Nie, nie, to, to był, to był błąd największy, e, który popełniłem i, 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 i tam już nie. Natomiast jakieś postanowienia noworoczne e, nie mam, nie mam. Wydaje mi się, że nowy rok będzie, e, będzie bardzo ciekawy pod wieloma względami. Aktorsko, reżysersko, muzycznie, więc myślę, że ta twórczość po prostu pozostanie ze mną i na tym się skupiam, a nie na e, wygłupianiu się w internecie.
Czyli mogę na koniec prosić cię o życzenia noworoczne dla naszych widzów, czytelników Telemagazynu?
Tak, e, życzę wam wszystkim państwo, czytelnicy Telemagazynu, szczęśliwego nowego roku, przede wszystkim zdrowia i wydaje mi się, że e, też odwagi do robienia tego, co chcecie. Bo dlaczego nie? Cześć.
Konkret, Sebastian Fabijański, dziękuję za rozmowę.